Czgodny Księży Kanoniku, proboszczu parafii, bracia kapłani, księży diakonie, służba liturgiczna, kochana młodzieży, kandydaci do bierzmowania, jak również pozdrawiam drogą internetową wszystkich, którzy uczestniczą w tej wielkiej uroczystości, bowiem część wspólnoty parafialnej. Dzisiaj przyjmuję sakrament niezwykły, który pozwala dzięki Duchowi Świętemu poznać prawdę to co mówi dzisiaj Chrystus poślę ducha, który doprowadzi was do całej prawdy. Wyznaliście przed chwilą czego pragniecie Pragniemy aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do mężnego wyznawania wiary i do postępowania według jej zasad. A więc żeby nie tylko mieć wiarę, ale żeby tę wiarę wyznawać, być świadkiem, tak jak apostołowie, którzy jeszcze przed zesłaniem Ducha Świętego bali się świata i w zasadzie w zamkniętym wieczerniku oczekiwali na zesłanie Ducha Świętego. Po pierwsze, bali się, ponieważ ich lęk był większy niż odwaga. Jednak, kiedy otrzymali Ducha Świętego, byli w stanie pokonać lęk, otworzyli drzwi wieczernika. Ale to jest jedno, pokonać lęk, a drugie, to, żeby poznać prawdę, którą każdy z nich później będzie głosił na całym świecie. Święty Paweł Apostoł powie tak, podając dwa warunki, dzięki którym człowiek może być zbawiony. Mianowicie mówi: Jeśli ustami swymi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg go wskrzesił, będziesz zbawiony. Ale ten apostoł, ten sam, w innym miejscu, w jednym zdaniu wypowie coś bardzo ważnego. Mianowicie, bez pomocy ducha, nikt nie może powiedzieć: Panem jest Jezus. A tym bardziej, bez pomocy ducha świętego, nikt nie może powiedzieć: w sposób prawdziwy i szczery, nie tylko słowami, ale i swoim życiem, Panem moim jest Jezus. I właśnie apostołowie, kiedy otrzymali Ducha Świętego, nie tylko byli w stanie pokonać lęk, ale również byli w stanie głosić prawdę prawdę o tym, że Chrystus zmartwychwstał. I prawdę o tym, że On jest Panem, i powie Piotr, apostoł, i nie ma pod niebem żadnego innego imienia, w imię które bylibyście zbawieni. Nie ma. To jest bardzo ważne dla nas, ludzi, każdego z nas, bowiem tę prawdę, którą wyznajemy i którą głoszą apostołowie, to właściwie kiedy dociera do nas ta prawda, to jakby cięciem noża, jednym cięciem odcina wszystkie więzi nasze z bożkami, których niekiedy mamy bardzo dużo, idolów różnych, którym się kłaniamy. Otóż jeden jest Pan, jeden jest Pan, Jezus Chrystus, posłany przez Boga Ojca, nie po to, żeby walczyć z nami i potępiać nas. Tylko, żeby walczyć o nas i żeby też zbawić nas. A więc walczy Chrystus o nas na krzyżu. Widzimy tutaj ten znak. I Chrystus powie, kiedy będę wywyższony, pociągnę wszystkich do siebie. Pociągnę wszystkich do siebie. Zadajemy pytanie, w jaki sposób to uczyni. Otóż nie zmusi nas, czasami chciałoby się, no żeby zmusił, nie. Nie użyje siły wobec nas, ani przemocy, nie użyje podstępu, tylko zwróci się z zaproszeniem. Powie do każdego z nas osobno, jeśli chcesz, weź swój krzyż, Zaprz, zaprzyj się samego siebie i chodź za mną, naśladuj mnie. I tyle. I teraz zależy od każdego z nas, czy przyjmiemy to zaproszenie, czy odrzucimy. Kto z Was pójdzie za kimś, kogo nie zna, komu nie wierzy? Komu nie ufa, kogo nie kocha? Kto pójdzie? Droga jest trudna, ale właśnie Chrystus powie o sobie: Jestem drogą i nikt nie przychodzi do ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Nie ma innej drogi. A więc chodź za mną. Wiemy o tym, że kiedy Jezus Chrystus posługiwał na ziemi, uczył, to wielu szło z Nim i apostołowie szli z Nim. A Chrystus chce nie tylko, żeby iść z Nim obok, tylko żeby iść za Nim i naśladować Go, bo my czasami chodzimy obok. A tu chodzi o to, żeby rzeczywiście naśladować Go. Bo nie ma tutaj innego wzoru dla nas jeno Chrystusa. A naśladować Chrystusa to przede wszystkim wypełniać przykazanie Najwyższe. Miłujcie się tak, jak ja was umiłowałem. A więc. Umiłował każdego i my mamy tak postępować. Ale czy będziemy w stanie? Ale Bóg daje nam obietnicę w Księdze Ezechiela, słyszeliśmy przed chwilą: Dam Wam serce nowe, serce z kamienia wezmę i Ducha Nowego dam Wam. A więc jesteśmy w stanie wówczas pójść za Chrystusem, jeśli otrzymamy. Ducha świętego, który napełnia nasze serce i zapala w nim ogień swojej miłości. Bo dzięki miłości my poznajemy Boga. Jan postą powie tak: Kto nie miłuje, nie zna Boga. Żeby nie wiem, jak się wysilał umysłowo, studia nie wiem, jakie kończył. Kto nie miłuje, nie zna Boga. A kto miłuje, zna Boga. Bo Bóg jest miłością. I chodzi o to, żebyśmy poznali Boga, żebyśmy uznali Chrystusa za Pana, Pana, który będzie nas prowadził, a my go będziemy naśladować. Ale w tym pomaga nam Duch Święty. Powiem Wam taką historię, właściwie prostą bardzo, którą wygłosił kardynał Lagi. Kiedy udał się na Uniwersytet Biblicum w Rzymie, gdzie studiują z całego świata studenci, przeważnie duchowni, studiują Biblię. Studia trwają bardzo długo, czasami do 10 lat, bo trzeba poznać języki starożytne. I oni w zasadzie tak zajmując się ciągle Biblią, że niemal ją znają na pamięć. Są tacy, co rzeczywiście całe pasusy mogą z pamięci recytować. I on właśnie coś chciał im powiedzieć, szczególnego, żeby oni się nie zapętlili w tych swoich studiach. I to jest ważne również dla nas wszystkich. I dla was, i dla mnie, i dla każdego z obecnych. Otóż Słuchuj, wsłuchajcie, się, wsłuchajcie się w tę historyjkę. Mówi tak kardynał. W Anglii na zamku trwał bal. Goście zgromadzeni przy stole ucztowali. Muzyka grała, żeby umilić tę chwilę, a aktorzy Recytowali poezję na zamówienie. Każdy z gości mógł zamówić fragment poezji Szekspira i Psena i innych poetów. I tak po kolei, wśród gości był zaproszony bardzo świątobliwy proboszcz, ksiądz Starszy Pan. I kiedy tak po kolei. Recytowano poezję gościom, przyszła kolej na tego duchownego. I wtedy ten duchowny zapytał aktora: Czy zna pan psalm 23. Przed chwilą słyszeliśmy: Karolina śpiewała: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Artysta powiedział: Znam, mogę wyrecytować pod warunkiem, że później ksiądz wyrecytuje ten psalm. No i oczywiście artysta stojąc pięknym głosem, oratorsko recytował psalm. Pan jest moim pasterzem. Wszyscy wsłuchani, kiedy skończył, stali na nogi i bili brawa, zachwyceni. I przyszła kolej na tego duchownego. Duchowny stał. Już nie mówił tak pięknym głosem oratorsko. Mówił głosem słabym, drżącym: Pan jest moim pasterzem. Niczego mi nie braknie. I choćbym chodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Ludzie słuchali trochę inaczej. Ktoś się wzruszył. Kiedy zakończył psalm, recytację psalmu, nikt nie bił brawa. Zapadła cisza, konsternacja, i wtedy ten aktor wstał i powiedział: Proszę państwa, kiedy ja recytowałem psalm, to wszyscy czuliście, że ja znam psalm o pasterzu. A kiedy ksiądz recytował psalm, to wszyscy czuliśmy, że on zna pasterza. I właśnie o to chodzi. W chrześcijaństwie o to chodzi. Bo my wiele rzeczy umiemy robić, świece zapalić i ukłonów. Przed krzyżem uczynić i znak krzyża i różne modlitewki możemy odmawiać, i pokłony bić, i klęczeć. Wszystko, co jest ważne, wszystko, co czynimy. Ale to wszystko ma prowadzić do jednego: Mianowicie do tego, żebyśmy my znali Boga żywego, żebyśmy my znali pasterza, a nie psalm o pasterzu. Bo my niekiedy nawet uczymy się różnych modlitw na pamięć, uczymy się powiedzmy psalmów, słyszymy o Bogu, o Jezusie. A więc Bóg nasz jest ze słyszenia niekiedy, z książki. Nie, to ma być Bóg żywy, z którym mam więź, a tą więzią z naszej strony jest wiara, wiara, którą daje, która jest darem Boga. Z tym, że my czasami mamy tę wiarę, bo otrzymujemy ten dar na Chrzcie Świętym, ale nie zachowujemy wierności. Powiem Wam jeszcze takie świadectwo duchownego, który żegnał swoją matkę i powiedział tak: Niektórzy ludzie mają wiarę jak koszulę, zakładają. I zdejmują. Moja matka miała wiarę jak skórę na ciele, na zawsze i na trwałe. I o to właśnie chodzi: żebyśmy nie tylko mieli wiarę dar Boga, ale również, żebyśmy my żyli wedle tej wiary czyli byli wierni Bogu. I mając ducha świętego, który obdarowuje nas wielkimi darami. Ksiądz Paweł to wy, ba, wymordował, mordował, żeby wy te dary to znacie na pamięć i w nocy możecie recytować. Ale chodzi o to, żeby te dary, jak ziarna, które wpadną w wasze serca, wydały owoce. Bo ziarno jest czymś innym niż owoce. Dar jest ziarnem, natomiast ziarno wpadłszy w glebę żyzną, dopiero wydaje owoce. I właśnie tego życzę aby każdy z was przyjął ten sakrament te dary Ducha Świętego i jego miłość i żeby wszystkie te dary zaowocowały w waszym życiu amen